Komfortowy i przestronny pociąg na trasie Warszawa-Ustka z przystankiem w Wejherowie brzmi jak dobry pomysł na wakacje.
No dobry. Im więcej połączeń, tym lepiej.
Bardzo szybko, bardzo wygodnie, komfortowo można powiedzieć.
Mamy nadzieję, że przywiezie nam słońce przede wszystkim.
Będzie to przystanek taki, na którym można wysiąść, zainteresować ludzi podróżnych miastem Wejherowa.
Ogromnie się z tego cieszymy, bo jest to oferta zarówno dla mieszkańców, jak i dla turystów.
Od czerwca już po raz 11 Koleje Mazowieckie uruchomiły specjalny pociąg Słoneczny. Wakacyjne połączenie Warszawy z Trójmiastem w tym roku wydłuży kurs, dzięki czemu podróżni będą mogli przez Wejherowo, Lębork i Słupsk dojechać aż do Ustki. Wycieczkom tak nad morze, jak i do stolicy sprzyjają przystępne ceny. Za bilet z Wejherowa do Warszawy zapłacimy jedyne 50 zł, do Ustki zaledwie 26,10 groszy.
W turystyce widzimy taki trend, że wyjeżdżamy w krótszych okresach, ale częściej, a to dzięki coraz lepszym połączeniom i zarówno drogowym, liniom kolejowym, i także tanim liniom lotniczym.
W pociągach, jadąc pociągiem, unikamy korków, dlatego że możemy odpocząć w pociągu, poczytać gazetę, zrelaksować się, posłuchać muzyki.
Dzisiaj pierwszy raz z tego skorzystam. Wszystkim to szeroko reklamuję, dlatego że naprawdę jest to wspaniała oferta. Nie musimy jechać do Gdyni, żeby udać się do Warszawy i tak samo możemy z Wejherowa pojechać nad morze, na przykład do Ustki.
Są też spore szanse, że wielu podróżnych Wejherowo odwiedzi nie tylko przejazdem. Już niebawem metamorfozie sprzyjającej promocji miasta wśród przyjezdnych ulegnie tu cała infrastruktura kolejowa.
Bierzemy cały czas udział we wszystkich rozmowach z PKP dotyczących naszego miasta. Zarówno remontu dworca, zarówno budowy dwóch kolejnych torów na tej trasie, budowy parkingów przy dworcach. To wszystko się dzieje.
Decyzją Kolei Mazowieckich Słoneczny będzie kursował codziennie w okresie od 28 czerwca do 30 sierpnia.
Zależało im na tym, bardzo zależało, żeby pociąg zatrzymywał się w Wejherowie, bo Wejherowo to miasto turystyczne. Także myślę, że to dobre spostrzeżenie i miejmy nadzieję, że przywiezie nam też turystów.
Bo też dlaczego mają wysiadać w Gdyni, jadąc z Warszawy, mogą wysiąść w Wejherowie, zobaczyć nasze piękne miasto i potem dalej udać się w dalszą podróż.
Oczywiście to się nie wydarzy samemu, jakby samodzielnie. Musimy w tym brać udział. Czyli w pociągu będziemy dążyć do tego, aby była reklama Wejherowa, aby były ulotki, aby jakaś informacja pojawiła się w tym pociągu na temat Wejherowa.
My na przykład mamy teraz 3-godzinną przerwę w podróży i z chęcią zobaczymy, co tutaj się dzieje. <laughs> I być może wrócimy w przyszłym roku na przykład, jeżeli nam się będzie podobało.
Wszystkim pasażerom życzymy udanej podróży, a do Wejherowa zapraszamy na dłużej.